Hej, dzisiaj przedostatni odcinek z cyklu Jak dobrze wybrać trenera, trenera sprzedaży do swojej firmy. I zgodnie z tym, co w tytule, chciałbym powiedzieć dwa słowa na temat praktyki. Niekoniecznie może doświadczenia w branży, bo jeżeli sprzedajecie klipsy do kiełbas albo jeżeli sprzedajecie miody smakowe, to być może chyba żaden z trenerów w Polsce nie ma specyficznie takiego doświadczenia, no bardzo niewielu, dotyczącego waszej branży. Ale mówię o praktyce sprzedażowej, żeby to była osoba, tym trenerem była osoba, która nie tylko sprzedaje swoje szkolenia. Bo bywają też i tacy trenerzy sprzedaży. Ja wiem, że to się w zasadzie praktycznie wyklucza samo, same z sobą, ale bywają trenerzy sprzedaży, którzy nie sprzedają nawet własnych szkoleń. Nie mówiąc już o jakimś innym produkcie czy y, usłudze. A zatem upewnijcie się, proszę, błagam, upewnijcie się, że rozmawiacie z praktykiem, z kimś, kto sprzedaje na co dzień również inne rzeczy niż swoje własne szkolenia. Przejrzyjcie jego historię sprzedaży produktów, sprzedaży usług, tego, co robił zawodowo. Niech wam prześlę nawet takie resume trenerskie. Cokolwiek, co da wam takie pojęcie o tym, że on czy ona na co dzień, przykładowo, sprzedaje przez telefon. Albo na co dzień prowadzi e-commerce, albo na co dzień jeździ na spotkania z klientami, albo na co dzień prowadzi rozbudowane negocjacje na wielu poziomach. Wybierzcie praktyka. Jeżeli ja wam się nie podobam z jakiegoś powodu, nie mam z tym najmniejszego problemu. Weźcie Darka Kowalskiego, weźcie Tomka Targosza, weźcie Patryka Jasińskiego, weźcie Tomka Kolasińskiego, weźcie Szymona Lacha, kogokolwiek chcecie. Ale każdy z nich jest praktykiem, każdy z nich sprzedaje, sprzedawał, jest w branży sprzedażowej od, od wielu, wielu lat. W związku z tym yy, tak naprawdę yy, no, to chyba moim zdaniem może być najbardziej decydujący odcinek, żeby osoba, która będzie realizowała te szkolenia, będzie w stanie wam, byłaby w stanie wam realnie pomóc, dlatego że siedzi w tym i wie, co robi, wie, co w trawie piszczy, a nie co się działo dwadzieścia lat temu. Wszystkiego dobrego, to były moje dwie minuty.